Opowiem wam taką historię, oczywiście nie z mojego życia, która odcisnęła na tej osobie, której się wydarzyła, dość duże piętno i myślę, że jest to bardzo fajna historia, która wprowadza do tego, dlaczego czasem nowy kanał na YouTubie, czy też może na jakiś podcast przychodzi czas. No więc ta osoba siedzi sobie na kanapie, wyobraźcie sobie, to przyjaciel mi opowiadał tą historię, bardzo mu współczuję, naprawdę bliski mi przyjaciel. Siedzi sobie na kanapie i wokół niego jest 7 osób i te osoby są bardzo mu bliskie, to jest jego rodzina. Dziadek, babcia, ciocia, matka, brat, kuzynka, siostra, matka, wszyscy. Siedzą i oczywiście są święta. Na świętach wszyscy są ładnie ubrani. Był to pierwszy dzień świąt, tak mi to kolega streścił, że wszyscy już byli najedzeni, już tacy po prezentach, już ten czas takiej euforii, dzielenia się opłatkiem po prostu minął. No i dochodziło do takich różnych rozmów. Ludzie sobie siedzieli na kanapie, no i rozmawiali. Przy czym dało się wyczuć jakieś napięcie właśnie w tej sytuacji. No i ten mój przyjaciel, on nagle jakby nie wiedział już, co z tego napięcia zrobić. No bo ono było takie, że zaczęło jego ciało troszeczkę przeszywać, troszeczkę brać górę nad nim samym. Wstał, stanął na kanapie i zaczął wydawać z siebie różne dziwne dźwięki, które nie były ani po polsku, ani w jakimś innym języku, tylko były jakby takim wyrazem tego, co dzieje się z nim w danej chwili przez tą sytuację, która się zadziewa. No i nastał grobowy moment, w którym 4 osoby się popłakały, 3 zostały zaniemówiły, a jedna była bardzo, bardzo nieszczęśliwa. I to, co się okazało, to, że w tamtej sytuacji została nazwana jedna rzecz, że jest jakaś tajemnica. Ten przyjaciel mówił mi, że jak robił z siebie tamte dziwne rzeczy, to cały czas mówił o tym, że coś tu jest nie tak, coś jest niewiadome, coś się dzieje, coś ten. Że takie miał uczucie, które dopiero nim doprowadziło do tego, żeby tak z siebie wszystko wydramatyzować.
No i on to później tłumaczył dalej. Jak już emocje opadły po tym, ci się popłakali, każdy mu powiedział, że co on robi, co on robi, co on robi. Powiedział, no, że coś tu jest nie tak, nie? Że on po prostu czuje, że tutaj jest jakaś tajemnica, jakaś zła wola, nie wiem, coś takiego. Patrzy na ludzi wokół. Jego siostra starsza nieszczęśliwa. Mówi, jak mogłeś? No w ogóle, żebyś ty tak mógł zrobić, nie? Ktoś mówi, ty egoisto, jak sprawiasz, że płacze twoja matka, twój ojciec jest zły, twój dziadek ten w ogóle ledwo żyje, a ty jeszcze robisz takie rzeczy. No i tak dalej, i tak dalej. Wszyscy sobie płaczą i chodzą i ten. I nawet sama najdroższa temu przyjacielowi matka, oczywiście rodzicielka, przychodzi i mówi mu zapłakana, że słuchaj, synku, pamiętaj, że jeżeli ty potrzebujesz, to my cię zawieziemy do szpitala psychiatrycznego. Także wyobraźmy sobie w ogóle sytuację tego przyjaciela, który dostaje taki feedback od rodziny w momencie, kiedy przedstawia z całym swoim ciałem i swoim głosem jakieś tam uczucia, które być może nie są do końca ugruntowane, może nie robi to w sposób zbyt dojrzały, ale coś. Co się okazuje? Dał mi o tym znać ostatnio, więc dlatego myślę, że ta historia jest po prostu super. Parę lat później, po tej sytuacji, zmarli jego dziadkowie. I nagle się okazało, że są niezłe machlojstwa przy przepisywaniu majątku, o których, jak się później okazało, rodzina wiedziała już, ale tylko część rodziny, od jakichś 5-10 lat. No i się zaczęło małe piekiełko, bo rodzina zaczęła się rozstępować. Nagle te wszystkie opłatki, które się tak dzieliły, ta cała ta miłość, to ona się tak zaczęła tak rozjeżdżać. No tak jak ten opłatek, tak się rozjeżdża i każdy ten. I nagle jedna strona dostaje wszystko, druga strona nie dostaje nic. I ten oto przyjaciel mówi do swojej rodziny, tym, którzy wciąż żyli, mówi: ej, widzicie? I właśnie o to mi chodziło, była jakaś tajemnica. No i kilku z nich przyznało, tak, rzeczywiście, nie? Coś było. Teraz wyobraźmy sobie, że tego przyjaciela rzeczywiście by zamknięto w szpitale dla umysłowo chorych. I rzeczywiście tam był poddany jakimś terapiom. Być może tamtejsi terapeuci szybko by się połapali, że nic z nim nie jest nie tak, tylko po prostu miał jakiś moment, w którym emocje wzięły nad nim górę i to nie jest od razu powód, żeby kogoś zamykać w szpitalu.
Ale mogło to wpłynąć na niego w duży sposób. W jaki? Chociażby w taki, że myślę, że ta historia powinna według mnie być opowiedziana przez niego wprost. A on po tym doświadczeniu być może ma taką dużą blokadę, że on lepiej, żeby tego nie mówił, bo jeszcze komuś sprawi przykrość. Jeszcze komuś się coś stanie, jeszcze go zamkną w szpitalu. Lepiej, żeby nie mówił, żeby zostawił wszystko dla siebie, żeby zamknął się. Bo ani nie dostanie wsparcia w tej sytuacji. Żadnego. Nikt mu nie powie, ty dobrze, że opowiedziałeś tą historię. Nie, nie, nie. Dlaczego nie? Ponieważ cała ta historia wydarzyła się w zestawie rodzinnym, który jest jednym z najmocniejszych takich i sideł, i sposobów myślenia danego człowieka. To skąd pochodzimy, to po prostu jest taka niewidzialna sieć tego, co wolno, tego, co nie wolno, tego, co sprawi komuś, tych takiej projekcji, że na pewno coś komuś zrobimy. To jest wszystko wyniesione jakby z domu, z doświadczeń domowych. I on ma takie doświadczenia, że w momencie, jak się dzieli takimi rzeczami, to jest tragedia. Więc on nie chce sprawiać tragedii. Bo teraz jeszcze w rodzinie to tam i to w pokoju, więc było 7 osób. A teraz wyobraźmy sobie go, że nagrywa coś takiego przed kamerą i puszcza to do ludzi. I nagle ludzie zaczynają subskrybować, albo nagle ludzie są znajomi, którzy znają jego rodzinę, znają jego przyjaciół i w ogóle ta historia wychodzi na jaw. No i on jest przerażony, nie? Bo on może sprawić tragedię przyjaciołom swojej rodziny, on może sprawić jeszcze większy ból jakimś tam innym ludziom. Więc on mówi, ty, lepiej ja ci to opowiem, ty masz jakiś taki dar, że łatwo ci się gada do kamery i w ogóle robisz z tym numery, więc zrób to, bo to może być całkiem, całkiem ciekawe. I Jan mi tak dał do myślenia. Ja mówię, kurczę, wiesz co, stary, ja mam też czasem tak. Ja mam czasem tak, że nie, mi się coś takiego może nie wydarzyło, ale ja wiem, że jak ja mam coś powiedzieć do kamery, jak mam się nagrać, to ja czuję ten cały taki, wiecie, ten takie odrzucenie, nie? Że mnie też odrzucą. Mi powiedzą, że jestem głupi, że nie powinienem tego robić, że jestem imbecylem, że ja kłamię, że jestem oszustem, że powinienem robić co innego, zająć się czymś innym, a nie bawić się, nie na przykład nie zrobić czegoś takiego, że myślę sobie, Po prostu, o, ciekawa historia, ej, trzeba się tym podzielić. Zróbmy to, mam to uczucie, że trzeba to zrobić. I jakby na spontanie, autentycznie po prostu się tym dzielę. Nie mam. Najpierw muszę przebić się przez jakiś tor. I jak tylko zobaczyłem, że ja się przez to przebijam, że tam jest taka ściana, nie? Że jak on mi to powie, żebym ja to zrobił, to ja mówię sobie, Jezu, ile ja muszę w ogóle włożyć w tę energii, żeby się przebić przez swoje własne jakieś tam psychiczne uwiązania. I wtedy mówię, to jest warte świeczki, nie? To jest po prostu, ja nie chcę w tym siedzieć. Ja nie chcę w tym być. Wziąłem to jako niemalże błogosławieństwo, że on mi to opowiedział. Ale żeby wziąć to jako błogosławieństwo, że on mi to powiedział i to, że ja mogę sobie później pozwolić na to, żeby gadać, to ja też muszę wziąć za błogosławieństwo to, co się jemu wydarzyło. Bo ta historia wcale nie była dla niego wesoła. A jednocześnie mówić, no słuchaj, stała ci się krzywda, więc ja teraz dzięki tobie mogę zrobić super wideo, no to słabe, nie? Muszę też przyznać, kurczę, to co się wydarzyło tam w jego rodzinie, to było dość wyjątkowe. Ja jakby nie słyszałem czegoś takiego wcześniej. I jeżeli dzieją się rzeczy wyjątkowe, nawet jeżeli są przykre z powodu, nie wiem, odczuć czy coś, to w jakimś sensie no, potrafią też nieść ze sobą błogosławieństwo. Niestety, no to wygląda tak, jakby te rzeczy działy się równolegle, że to jest przykre, ale jednocześnie jest niesamowite. No oczywiście życzę mu, żeby mu się to więcej nie wydarzyło i chyba na pewno mu się nie wydarzy, bo ci dziadkowie już zmarli i no i jakoś sobie przejdzie dalej. Także mam nadzieję, Franek, że ta historia, bardzo sorry za powiedzenie imienia w ogóle, ale nie powiem nazwiska, więc raczej cię nie wykryją, że ta historia no, pójdzie dalej w świat, może opowie coś takiego, że ludzie sami pomyślą sobie, kurczę, na przykład trzymanie tajemnicy w domu przed rodziną to rzeczywiście nie jest fajny pomysł, bo prowadzi do rozwalania się tej rodziny, do rozwarstwiania jej, albo pomyślą sobie, ej, lepiej nie proponować swojemu synowi przy wszystkich innych, żeby go zamknąć w szpitalu psychiatrycznym, bo to może też wpłynąć na to, jak reszta rodziny go widzi. Może też nie jest najlepszym pomysłem, żeby mówić mu, jak bardzo zawiódł całą rodzinę, zamiast dopytać, jakby jeszcze bardziej zgłębić. Ja myślę, że jakby jego wtedy tam zgłębili, o co chodzi, że w ogóle, że to jest ważne, powiedzieć mu w takim momencie, ej stary, Są święta, jesteśmy rodziną, wszyscy starają się o pokój, jakby, albo przynajmniej chcą czuć to, że jest dobrze, a tobie nie jest dobrze. Niesiesz za sobą jakiś ważny komunikat. Coś się dzieje, jakby nie robisz tego specjalnie. To nie jest twoja wina, że ty mówisz takie rzeczy. My jesteśmy tutaj niemalże wszyscy doroślejsi od ciebie. Mamy po 30, 40 lat więcej niż ty. Przeżyliśmy mnóstwo rzeczy. Widzieliśmy obozy, wojny, widzieliśmy ten komunizm i wszystko, więc to, że ty teraz tutaj się popłaczesz albo powiesz coś w jakimś dziwnym języku, to nie jest mocniejsze od nas. My jesteśmy naprawdę zahartowani życiem, więc powiedz nam, co się tutaj z tobą stało. Tylko że w sytuacji rodzinnej, kiedy dzieje się coś takiego, to najczęściej trafia to po prostu w taki punkt nerwowy, emocjonalny, że wszyscy schodzą na poziom dziecka. I nikt nie jest dorosły. Ale schodząc na poziom dziecka, jednocześnie muszą utrzymać to, że mają swój status w rodzinie, że mają swoją władzę do powiedzenia to, mają swój taki respekt, swoją charyzmę i wtedy się robi koziołka ofiarnego z jednej osoby. Z kogo? Z tej, która przynosi wiadomość. <clears throat> Ostatnio w książce Cialdiniego, tej o wywieraniu wpływu, czytałem bardzo fajną rzecz a propos historii ludzi ze Stanów Zjednoczonych, którzy prognozują pogodę. No i oni mają bardzo dużo historii a propos tego, że jak źle sprognozują tą historię, to później ludzie na ulicach rozpoznają ich, że to są prezenterzy czy coś i zaczynają ich na przykład obrzucać kaloszami albo śnieżkami, krzyczą na nich, że jak mogli i dostają listy z pogróżkami. Jedna historia była taka, że facet był w barze i nagle podchodzi do niego taki gość duży i mu mówi: ty, ostatnio przepowiedziałeś tornado i rozwaliło mi dom, zaraz oberwiesz, nie? <laughs> A ten drugi do niego mówi, coś takiego mówi, że słuchaj, jeszcze raz się do mnie odezwiesz, a ześlę na ciebie drugie. <laughs> I to naprawdę zadziałało. Także podobnie było zresztą z tymi. Tam jest opisane w tej książce z posłańcami wojennymi w starożytnej Persji, gdzie człowiek, który przynosił wiadomość, że wygraliśmy bitwę, dostawał suto zastawiony stół i w ogóle był pięknie przyjmowany, a posłaniec, ich posłaniec, nie? To nie, że jakiś obcy posłaniec albo obojętny, ale z ich narodu posłaniec, który przynosił wiadomość, że armia przegrała, został zabijany.
No, także takie tematy się ciągną. Oczywiście może nie w tak drastycznej wersji, ale co w rodzinie, to nie zginie, tak? Także wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że opowieść mojego przyjaciela, którą tutaj przedstawiłem z szerokim uśmiechem, dobrze Wam wjechała. Dajcie znać, dajcie lajki, dajcie jakieś komentarze, może u Was w rodzinie jest podobnie, albo wydarzyło się coś równie ciekawego. Oczywiście ciężko o tym powiedzieć w komentarzu, ale zawsze się da. Można to opowiedzieć w jakiejś historii, można to opowiedzieć na wiele różnych sposobów. Ale dobrze jest, żeby się z tym otworzyć, bo inaczej to takie doświadczenie ginie, a w przeciwnym wypadku może też komuś pomóc. No i oczywiście kliknijcie też dzwoneczek, bo wtedy jak coś robię, to do Was przyjdzie. Super, cześć!